Siemano wariaty, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie. Polecam zostawić łapę w górę, <laughs> jak ktoś jeszcze tego nie zrobił. Dzisiaj biorę Surrona i biorę ze sobą również łopatę, szpadelek i zobaczymy jakieś pierwsze loty takie. Spróbuję coś usypać, e, tak usypać, aby po prostu... Oj, tutaj jest światło. E, aby lądowanie już było, czyli ukształtowanie terenu, robię wybicie i wpadam w lądowanie, które już jest zrobione. Idę na łatwiznę. Także Surron dzisiaj, mam nadzieję, że mnie nie zawiedziesz, <laughs> albo ja ciebie, bo, bo po prostu nie wiem, jak to będzie. Widzimy się w lesie albo na dojeździe, bo coś czuję, że będę miał zabawy z tą łopatą, żeby dojechać z nią. Zrobimy jakiegoś timelapsa, jak ze starych czasów dobrych. I tyle, zrobimy jakąś hopkę. Jeżeli będzie się grunt nadawał i miejsce, no to jak najbardziej, a jeżeli nie, no to trudno, zmienię miejscówę, no bo też nie będę angażował swojego czasu, jeżeli coś porobię, a później to zostanie bez sensu. Jeżeli będzie git, to po prostu tam, tam zacznę coś robić i tyle. Let's go, jedziemy. <laughs> Pierwsze spotkanie policji na Surronie. Dzień dobry, jeszcze nie chciałem filmu zaczynać, ale mówię już włączę, może się ktoś przyczepi do mnie. Co oni tu robią? Dziesiąta godzina rano. Skurczybyki się opierdzielają. Co wy tu robicie? No ta. Siedzą na telefonach. Chłop jak mnie obczają. <laughs> Ojku, no to zaczynamy, no. <laughs> Także policja już była. Najlepsze jest to, że ja z łopatą lecę za plecakiem. Zaraz wam pokażę, jak stanę. Tutaj widziałem też, że cały wjazd przy Skandzie rozryli. Yy, wjechałbym se tam z miłą chęcią, ale nie chce mi się sprzętu brudzić, naprawdę. Tutaj jest wejście. Yy, zaraz wam pokażę, w którym miejscu mniej więcej rozkminiałem sobie yy, tą hopeczkę. Dobra, odpalam sport. Ale przyjebałem łopatą, słyszeliście ten dźwięk? <laughs> Ale w drzewo puknąłem, aż się zdziwiłem, what the fuck w ogóle. Dobra, wjeżdżam pod tą góreczkę. Ja cię kręcę. Muszę uważać na tą łopatę, bo mnie ściągnie jeszcze. Oho. O, nie miałem zapiętego. Mówię, co to tak puka? A to pokrywka od baterii. Ci, co są dłużej na kanale, to wiedzą, że ja tu kiedyś majstrowałem traski. Dobra, i teraz wizualizacja moja w głowie była taka, że to miejsce znajduje się... Ajcia. W dole, cholera. Bo to jest... Gdzie to? The fuck, przez... Tu jest, tu. Dobrze jednak myślałem. Ale miałem schiza teraz. O.
I wizualizację taką miałem na to miejsce, żeby na przykład z tego zrobić wybicie i po drugiej stronie lądowanie, ale widzę, że już będzie mega, mega ciężko. Czekaj, sobie tu napęd zrobię, bo słabiutko jest. Cyk, ale nie dla Surrona. Okej. Ajcia. Ajcia, ajcia, ajcia. Szkoda. Jakby powycinał te drzewka, o te, <laughs> no to już szkoda wycinać tego, w ogóle się bawić z tym. To by mógł zrobić. Ogólnie samą kminę na to miejsce miałem bardzo spoko, bo e, chciałem zrobić jedną dużą bandę za tym drzewem. W sensie, że stamtąd się wjeżdża, tędy się jedzie, ale pominąłem parę szczegółów i to nie są małe szczegóły, bo te drzewa już nie są małe. Ja nie będę wycinał drzew z lasu, no kurwa, nie po, pojebało mnie jeszcze. Także to miejsce niestety, ale odpada na hopę. Kurde, szkoda, bo chciałem troszeczkę na łatwiznę pójść. O, zobaczcie, jak ja kurde jechałem. Cyk. O taką za plecami, w plecaku wsadzona łopata, szpadelek i jazda. Jeszcze telefon. Przejadę się jeszcze wokół tej skandy. Zobaczę co i jak. Tą łopatę na razie sobie gdzieś bym schował, bo zaraz jakiś tam już dziadek szedł, a tacy dziadkowie, o! Leży, ktoś zostawił, przydałaby mi się taka. A to jest łopata Stal Perfect. <laughs> Więc tutaj jest perfekcyjna łopata do budowy, a, a nie mam gdzie jej schować, cholera jasna. <laughs> Muszę gdzieś kurde znaleźć miejscówę. O tak o, niech stoi. O nie, niech leży. Niech leży. <laughs> Ogień! A, pod kątem wjechałem. Ale, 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 dawaj, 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 dawaj. A, <laughs> Ogień. Dawaj. Dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, stoi. Dalej niż wcześniej. No już teraz. Teraz to ładnie podjechał. <laughs> Ach, ten SurRon zadziwia za każdym razem. Jakby miał trochę większy rozpęd, to myślę, żeby tam się wtoczył na górę. Ale speedrun tu może iść. Ale nieufny jestem. Nieufny jestem temu podłożu. Hopa. <laughs> Człowiek, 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 człowiek.
Ale kozak. Co oni tu robią? Co wy tu robicie? Ja pierdzielę, wszystko rozkopali. Wow. Ej, jakbym mu powiedział, weź mi usyp, panie hopę. Tam jest przejazd. Ale dobra, jedziemy na te fajniejsze dróżki. Hopa, hopa. Dobra, jadę schować łopatę. I sorry wariaty, ale budowanko będzie trzeba odłożyć na następny raz. Bum. I pozbyłem się łopaty. Zajechałem do chłopaków z rowery sportowych. <laughs> Dzięki za magazyn. Zapraszam serdecznie na serwis. Zawsze mogę na, na Tomka i Marka liczyć, że mi pomogą ze sprzętem, jakikolwiek by to nie był. Także zapraszam serdecznie. Wystarczy, że powiedzieć, że jesteś ode mnie i już masz zniżkę. Także wpadaj, jak masz coś do zrobienia w Olsztynie. A my... A my lecimy freeride. Hmm. Jak to jest jechać... <laughs> Jak to jest jechać z Surronem bez homologacji po ulicy? Fajnie. Naprawdę bardzo fajnie. Tam są psy. <laughs> Tam są psy. Ja je widzę. Oni mnie pewnie też widzą. Niech se stoją w tym korku. <laughs> Ja, ja sobie kulturalnie odjeżdżam z tego miejsca. <laughs> Na eko. Żeby przepisowo było. Moje osiedle, znaczy moje. Mieszkam tu od paru lat. A, dawaj go, dawaj go. Dawaj go. Dawaj go. O, widzę hopkę. Normalnie. <laughs> Po co mam kostkę niszczyć? Ale hopę widzę. Kurde, szkoda, że jest ten beton. Ty, to miałoby być naprawdę niezły potencjał na hopę. Z drugiej strony jest okej w miarę.
Aj, szkoda, właśnie czegoś takiego trzeba poszukać. Ja chętnie to bym na wąwóz se pojechał i popróbował te stoliki nawet polatać. No to jest za daleko stąd. Jak ja dojadę, to już będzie, ojej, miernota, jeżeli chodzi o baterię. Plus jeszcze, żeby się wyjeździć, to wąwóz to jest po prostu wsadzenie Surrona do samochodu i sto procent na wyjeżdżenie. Ja nigdy tędy nie jechałem rowerem, ale tu pod największą stromiznę wiedzie z paluszkiem i bez darcia nawet. Ty, to też jest fajne na gapa. Z tego co widzę. No tak średnio. W sumie ta ostatnia półka jest średnia, ale te... <laughs> Spokojnie. <laughs> No chodź. <laughs> Ale te schodki? Czemu nie? Eee, takie średnie trochę. York jaki zadziorny. Jak zawsze, jak każdy York. Miało być na latanie kole, na kole tylko od zera do stu ale... Ale troszeczkę, kurde, mam niedosyt tego latania, naprawdę. A, no pod górę jest sto razy łatwiej. Psy! Psy, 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 psy. Dużo psiuków tu jest. Bardzo dużo. Tu jest cały magazyn chyba samochodów służbowych i tych innych radiowozów i innych dupereli. To jest wielki obiekt w ogóle. Psiuki. Patrz, o. Same lodówy. Jakby tam wjechał. Oh fuck. To już by było grube, nie? Ile tam jest radiowozów w ogóle, szok. Wjechać przez bramę szybko. I cyk, kurde, jazda po tej. Ole by była rajza. Ole by było. Ole by było. Dobra, to jest spoko teren. A, błoto. A, błoto, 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 błoto. Ja nie chcę błota. Kurde, cały uświniony teraz będę. Cyk tutaj. I tu pod tą stromiznę. Nie będę się w ogóle... O kurde. Już myślałem, że mi wybije normalnie.
Na Rejnie, moje ulubione schody to są. Zawsze się czaiłem, żeby to zgapować. Tylko bardzo duża prędkość jest na dole. To lecisz, lądujesz na środkowych i tamte na płasko. Ale zawsze jak się nawet to tłumiło jadąc, to ledwo się wyhamowało na samym dole. Normalnie. Tędy, pyk, dohamowanko. Tu do lewej, tu pod górę, pod ukosem, ale tor. I cyk tędy. Ale błoto! Dobra, nie patyczkuję się. Tu i tak chodnika nie ma. Jakoś tak. Oho. Lecą wariaty. Ładnie już to zaczyna wyglądać. Ale Maserati fajne. I teraz sobie wyobraź, słyszeliście tą piłę, jaka była głośna? I teraz sobie wyobraź, że ja tym Surronem nie jadę, tylko jakimś dwusuwem. A tak? Oho, dobra, dobra. Piotrek, ogarnij. Za mocno się wkręciłeś trochę, <laughs> trochę chłopie. Pojedźmy przez Park Kusocińskiego. Kurde, ciężko o taką skarpę. Żeby z jednej strony takie wybrzuszenie, znaczy ogólnie, żeby to wybrzuszenie było, żeby można było sobie poskakać gdzieś. Właśnie, muszę nagrać film z kumplem. Kumpla wezmę do lasu, wezmę Surrona i go tak wyganiam po lesie. Zamontuję mu kamerę na grzbiet i będzie fajna nagrywka z, z kumpla. <laughs> Kumpel nagra film dla was, nagra vloga. Tu mamy jakąś góreczkę, cyk, tędy sobie wjedziemy. Jakby tu wybicie było na końcu, to bym mógł normalnie to lecieć. <laughs> Ja cię kręcę. W warunkach miejskich ten sprzęt to jest po prostu coś niesamowitego. Pyk. Dobra, jesteśmy zaraz za mnie. O, jaka sześćdziesiątka na pakiecie. Ładna. Ale M pięć, serio? Ale te M pięć to bym wywalił. Oskrzeli nie ma z boku, więc to nie jest. Jeszcze nie zdziwię się, jak to trzylitrowy diesel, taki jak u mnie. Przed liftem w ogóle. O to mi chodziło. I taka skarpa byłaby dla mnie spoko do nauki. Tu jakieś drzewo się wywaliło w ogóle. Trzeba by było to jakoś rozkminić. Ty, ale tu jest przelot. Fajne z tego wybicie już jest. Tu. I tam na przykład lądowanie zrobić. Tylko kurde. Gałęzie trochę przeszkadzają.
Tak o, testowo się tylko napędzę, zobaczę. Dałoby radę w sumie może. Ty, zaraz to przelecę normalnie. Tylko wiecie co jest najgorsze? Że ja nie wiem co robić z manetką. Nie wiem co robić z rolgazem w momencie, gdy jestem w locie. Mm, no bo ja nie będę wyjeżdżał. Teraz ja jadę na przykład tak, że przed wybiciem puszczam gaz tak naprawdę i zaczyna on hamować. Nie wiem czy ja z gazem, ja musiałbym się Michała zapytać, czy na wybicie z hopy wjeżdża się z gazem, a później się go puszcza? Nie wiem, ciężko mi powiedzieć, ale teraz już chyba to polecę. No jeszcze troszkę mi brakuje. Troszkę jeszcze mi brakuje. Ale w gówno wjechałem. Patrz. W dupę ludziom, którzy nie zbierają gówna po swoich pociechach. Nienawidzę tych ludzi. Dobra, wymazane. Co za ludzie. Tragicznie. Jest tu jeszcze jakaś sraka, muszę jeden najazd zrobić, żeby nie wjechać znowu w to gówno. Nienawidzę, naprawdę nienawidzę. Mam psa, zbieram każdy odłamek jego sraki, bo to jest mój pieprzony obowiązek. A nie. O. Sorry, zdenerwowałem się. Lecę hopę. Prawie. Naprawdę nie wiem, co zrobić z tym. Z rolgazem. Nie wiem, co zrobić z rolgazem. Czuję się taki zmieszany. Ty, ale to jest spory lot, nie? Ogólnie. Stąd dotąd to jest duży stolik. I on już jest zrobiony. <laughs> Nie trzeba kopać. <laughs> Na leniwca, na leniwca. Kiedyś tyle budował, a teraz szuka na siłę, żeby sobie coś polatać. Ty, no ale pierwsze takie odrywanie się większe. Duży rozpęd biorę, ty, ja prawie trzy czy cztery dychy na to najeżdżam. No prawie, prawie. Muszę chyba większy rozpęd wziąć, albo po prostu później puścić gaz. No bo ja puszczam gaz przed wybiciem. Nie wiem, czy powinienem z, czy bez. Nie mam pojęcia. Dla mnie to jest non stop nowe doświadczenie. Dobra, lecimy. Ty, no już teraz prawie się udało. Zaraz to przelecę. Nie gadaj, patrz.
Tu musi być gdzieś to gówno. Drugi raz to samo wjechałem. Jeszcze jakie wielkie. Fuck you. Fuck you. Teraz to mam nadzieję, że ci, jak będziesz spał, to ci nasra na klatę. Wiadomo, no ja też nie powinienem jeździć tutaj. Ja wszystko rozumiem. Ale k***a, posprzątać po swoim psie? No wypadałoby, żyjemy w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Mam nadzieję, że ci się zesra. Na dywanie, na klatę, na ryj. Wszędzie, gdzie się da. Psie, obsraj swojego pana. To jest straszne. Wow, dałem gazu na samo wyjście. Wow. Prawie przecież przodem przeleciałem. <laughs> Pierwsza hopeczka. Pierwsza hopeczka. Nie wiem, ile ja się rozpędzam na to. Nie chcę patrzeć na budzik. Ale już jest... Nie jest to wysoki lot i w ogóle, ale jest daleki. <laughs> Ale jaja, sześćdziesiąt procent. Zaraz do Sowy zajadę. Dobra. No jeszcze trochę. Ale myślę, że odpowiedni rozpęd biorę. Mam! Mam! <laughs> Jest! Jest! Udało się, przeleciałem. Ale jak mięciutko! Jak mięciutko! Od tego! Kolego! <laughs> Mam to! Kurde, mam całe koło w tym. Dobra, robimy fontannę radości, błota. I czysta oponka. <laughs> Dobra. Fontanna radości, udało się. Jeszcze raz. A teraz prawie. Ale i tak, kurwa. Teraz przylecę. Ale rozpierdol. Cieszę się jak małe dziecko. <laughs> Mówię to za każdym razem. Ten sprzęt z wyjazdu na wyjazd mnie zadziwia coraz bardziej. Ah. Huu. O dobra, muszę przed tymi gościami skoczyć. Ale miękko. Michał, jak to widzisz, to pewnie masz bekę. Zajebiście. Zajebiście. Ale sztos. Trzy razy już ją poleciałem. Muszę jeszcze raz. Ale podjarany jestem. Właśnie czegoś takiego mi brakowało. Coś takiego musiałem mieć i to znalazłem.
Wow. A wiadomo, tu nie ma wybicia zrobionego ani nic. Lądowania też nie ma. Jak to już wygląda tutaj? Normalnie już sobie sam wybicie zrobiłem. Zrobiłem serynne. Ale kosior. Ale kosior. <laughs> Nie no, jeszcze chcę, normalnie. Uczę się. To jest kurde praktyka. <laughs> Ale jaja. Może błoto mam jakieś. Ile? pięćdziesiąt siedem. Co? pięćdziesiąt siedem procent. Dawaj, dawaj. Elegancko. Elegancko. Tyririri. Tyririri. Ti, ti, tiri, ti. <laughs> I to też jeszcze trochę odpuszczam przed i jeszcze dodaję, tak nie wiem. Jeszcze tego nie wyczuwam dokładnie. Nie jestem tak jakby jednością z tym sprzętem. Nie, nie potrafię tego, nigdy nie skakałem na motocrossie, nigdy nie latałem na motorze. Dla mnie to jest coś kompletnie nowego. Tak samo jazda na kole, sama jazda nim, wszystko. Dobra, lecimy hopę. <laughs> Ty! Teraz było najlepiej. Co prawda doleciałem tak pół na pół, ale taki kontrolowany lot miałem. Ej, elegancko naprawdę, bardzo elegancko, <laughs> bardzo, bardzo elegancko. Jaram się. O! Wow! Wow, normalnie w locie puściłem gaz i cyk, przód mi dojeżdżał elegancko. Tak to jest, jak puszczasz albo wciśniesz hamulec w trakcie lotu, no to cię zacznie frontować delikatnie. A jak dodasz gazu, no to cię będzie wyciągać w górę. Teorię znam, ale praktyki, no... Uczę się. Jeszcze raz. Ale kozacko. Wow! Dobra, jadę, bo to szkoda już pięćdziesiąt pięć procent baterii, a jeszcze trzeba mam ciul do domu. A jadę jeszcze do Sowy się przejadę. Ale kozacko, jaram się. Jaram się strasznie. Błoto zleci spod kół, ale leci. <laughs> Patrz, co się dzieje. <laughs> Strażaki, jak się patrzyli.